Cześć, witam Was na kanale TechTest. Dzisiaj mam dla Was recenzję kolejnych słuchawek bezprzewodowych od Savio, tym razem jest to model TWS-03. Jakiś czas temu pojawił się film również o modelu TWS-04, jednak te modele między sobą znacząco się różnią. Zanim przejdę do samych słuchawek, to szybko o tym, co było w zestawie. Wszystko przychodzi w takim pudełku. W środku jest instrukcja, również w języku polskim. Kabelek do ładowania słuchawek. Z jednej strony mamy USB, które jest rozdzielone na dwa takie cienkie kabelki dla każdej słuchawki, aby można było ładować dwie naraz. No i trzy pary zamiennych końcówek. Czwarta para jest założona na słuchawkach i tak samo jak w przypadku modelu TWS-04 mamy tutaj trzy pary silikonowych końcówek w trzech różnych rozmiarach i jedną parę takich piankowych w jednym rozmiarze. No i przechodząc teraz do samych słuchawek. Wyposażone są one w Bluetooth 5.0, tak samo jak model TWS-04, ale na tym ich podobieństwa się chyba kończą. Nie posiadają one powerbanka, z którego możemy je ładować. Ładowanie odbywa się jedynie za pomocą tego kabelka, który przed chwilą pokazywałem. Są one sporo większe, jednak posiadają też taki jakby haczyk, który zaczepiamy za ucho. No i oczywiście zapobiega on wypadaniu słuchawek, dzięki czemu na pewno takie słuchawki bardziej docenią sportowcy na przykład, czy też osoby, którym po prostu wiele słuchawek wypada z uszu i potrzebują czegoś, co można zaczepić i o ucho i te słuchawki po prostu będą się trzymać. Obie słuchawki na górze posiadają diodę informacyjną. Są również dwa przyciski plus minus, które służą do zmiany utworu na następny lub poprzedni lub też zmiany głośności. Z boku jest jeden duży przycisk, który służy m.in. do włączania słuchawek, obsługi połączeń, czy też pauzowania i wznawiania muzyki. Na spodzie natomiast są mikrofony oraz gniazda, w które możemy wpiąć kabelek do ładowania. Słuchawki posiadają również oznaczenie, która jest prawa, a która jest lewa. Słuchawki uważam za wygodne, jednak TWS-y 04 były dla mnie nieco wygodniejsze i również lepiej uszczelniały się w uchu, w związku z czym lepiej wygłuszały dźwięki otoczenia. TWS-y 03 zdecydowanie gorzej w porównaniu do czwórek wygłuszają otoczenie, co dla niektórych osób może być wadą, a dla innych zaletą. Przechodząc teraz do czasu pracy na baterii. Producent deklaruje, iż powinien on wynosić do 5 godzin. W moim teście słuchawki działały około 4,5 godziny, jednak test ten robiłem na 100% głośności, więc podejrzewam, że słuchając przy takiej normalnej głośności, czyli około 50-60%, te słuchawki mogą wyciągnąć 5 czy też nawet więcej godzin.
A teraz przechodząc do jakości dźwięku. Jak za tą cenę jest naprawdę dobrze, nie ma praktycznie żadnych szumów, a lekkie szumy TWS-y czwórki posiadały. Jednak domyślnie brakuje tutaj trochę wysokich tonów i według mnie trzeba się troszkę pobawić equalizerem, który jest chyba w większości telefonów z Androidem i na tym equalizerze podbić te wysokie tony i wtedy dźwięk staje się zdecydowanie lepszy. Słuchawki posiadają również lekkie opóźnienie dźwięku, które czasami może się rzucić w oczy przy oglądaniu filmów, gdy aktorzy ruszają ustami, a my z minimalnym opóźnieniem słyszymy te słowa. Jednak jest to naprawdę bardzo minimalne opóźnienie. Jeżeli chodzi o zasięg, uważam, że jest on tutaj dobry. Możemy bez problemu w tych słuchawkach poruszać się po całym jakimś nawet dużym pokoju, nie biorąc ze sobą telefonu. Można również z tego pokoju wyjść i o ile nie schowamy się za jakąś ścianą, to te słuchawki nadal będą grały. Zasięg jest nieco gorszy niż w TWS-ach 04, dlatego że te 04 grały nawet po schowaniu się za dwie ściany. Te natomiast już przy schowaniu się za jedną ścianą zaczynają przerywać. Jednak ogólnie, gdy nic nie stoi na przeszkodzie, to zasięg jest również bardzo dobry. Jeżeli ktoś chciałby używać jednej z tych słuchawek, czy to prawej, czy też lewej, to nie ma problemu, nie muszą one działać obie jednocześnie. No i na koniec jakość rozmów głosowych. Ja rozmówcę w słuchawkach słyszę bardzo dobrze, natomiast ta osoba, z którą rozmawiam, czasami mówi, że mnie dość cicho słychać i musi sobie podbijać głośność w telefonie w porównaniu do tego, jak rozmawia z innymi osobami. Jednak ogólnie jakość również jest tutaj dobra. No i myślę, że to na tyle odnośnie tych słuchawek. Kosztują one niecałe 60 zł. Link do sklepów, gdzie możecie je kupić, znajdziecie w opisie pod filmem. Zapraszam Was jeszcze na naszego Facebooka oraz Instagrama i do zobaczenia.